Gdziekolwiek zagnają mnie życia burze, rzucę na pewno, by przynieść ci róże, by powróciło dziecinnych lat szczęście w twoim spojrzeniu i rąk dotknięciu. To proste szczęście, zwykle codzienne, tym droższe, mamo, że tak odległe, gdy kwiaty stawiałaś w otwartym oknie, słońce twe włosy złociło ogniem. Dziękuję, mamo, za wszystkie chwile. Dziękuję, mamo, jak umiem najczulej. Dziękuję, mamo, za troskę w oczach i uśmiech, co kryje twój ból i rozpacz. Ale najbardziej dziękuję za to, że jesteś mamo, że jesteś mamo. Bo tym, że jesteś, zawsze pomagasz prostować plecy, gdy życie smaga. Dziękuję, mamo.